Zapraszamy do wysłuchania podcastu zrealizowanego przez Miejską i Powiatową Bibliotekę w Raciborzu w ramach projektu Łączy nas Biblioteka dofinansowanego z programu Blisko Narodowego Centrum Kultury.
Dzień dobry, ja nazywam się Jolanta Sienkiewicz i chciałam serdecznie zaprosić do wysłuchania podcastu, który będzie dotyczyć legend i podań z Raciborza. Podcast będzie składał się z dwunastu odcinków. W dzisiejszym odcinku przeprowadzę krótki wywiad z Ewą Wawoczny, autorką książki Podania i legendy z powiatu raciborskiego. Książka pani Ewy posłuży nam do przygotowania kolejnych odcinków. Na początek przedstawimy raciborskie podania i legendy historyczne, następnie raciborskie podania wierzeniowe. Kolejne będą to legendy dotyczące dzielnic Raciborza. W każdym z podcastów korzystać będziemy z tekstów zamieszczonych legend, a pomogą nam w tym aktorzy z Zamkowej Grupy Teatralnej. Słów kilka o autorce. Ewa Wawoczny jest absolwentką filologii polskiej na Uniwersytecie Opolskim. Uczy języka polskiego, jest też instruktorem w Młodzieżowym Domu Kultury w Raciborzu. Uczy tam tkactwa, średniowiecznych tańców i pisania gęsim piórem. Prowadzi wykłady na temat mody średniowiecznej. W swojej książce stara się przybliżyć świat dawnych legend i podań pełen przedziwnych postaci, zmór, utopców, strzyg i czarownic. Dzień dobry Pani Ewo. Zadam Pani kilka pytań dotyczących książki, tak żeby przybliżyć naszym słuchaczom omawianą tematykę. Pierwsze pytanie. Skąd pomysł na książkę?
Dzień dobry, witam serdecznie. Skąd pomysł na moją książkę? Otóż moja książka dwieście legend i podań z terenu powiatu raciborskiego i okolic jest po prostu skróconą i przeredagowaną wersją mojej pracy magisterskiej, bo praca magisterska liczyła sobie pół tysiąca stron. Ta książka no, liczy połowę tego. Motywacją do napisania jej była chęć wypełnienia takiej luki, która jest związana z niewielką liczbą opracowań o Raciborszczyźnie z punktu widzenia właśnie folklorysty. Pierwsze wydanie mojej publikacji miało miejsce w dwa tysiące piątym roku, siedemnaście lat temu. Potem było wiele wznowień, bo okazało się, że spodobała się zarówno młodym, jak i starszym czytelnikom. W tamtym czasie było na rynku bardzo dużo opracowań historycznych, na przykład Pawła Newerli, Norberta Miki czy Grzesia Wawocznego. Brakowało mi jednak na rynku właśnie takich legend i podań, takiego przystępnego opracowania o lokalnej demonologii ludowej.
Istniał już pokaźny taki zbiór podań Jerzego Hykla z tysiąc dziewięćset dwudziestego czwartego roku, no ale był on po niemiecku, zresztą był bardzo trudno dostępny. Podobnie jak świetna książeczka doktora Janusza Nowaka, której <laughs> nie posiadał sam autor. Nieliczne egzemplarze jego książki z, bodajże z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku pod tytułem Raciborskie legendy i podania, no nie, nie są też łatwo dostępne w naszych bibliotekach raciborskich. Dlatego też ta moja książka była okazją do wypełnienia tej luki, gdyż taka publikacja była pożądana przede wszystkim w szkołach, chociażby w ramach edukacji regionalnej.
Jak pani zbierała materiały?
Materiały zbierałam w kilku źródłach. Po pierwsze, były to tłumaczenia z niemieckich przedwojennych źródeł Jerzego Hykla. Po drugie, szperanie w publikacjach takich znanych folklorystów, między innymi Doroty Simonides, mojej promotorki profesor Teresy Smolińskiej, no i wielu innych, wielu takich zacnych nazwisk. Trzecie źródło, zebrałam kilkaset opowieści młodzieży z naszego powiatu w postaci ankiet. Ale największą frajdę dało mi, dały mi spotkania ze starszymi mieszkańcami, których odwiedzałam i nagrywałam. Do dzisiaj przechowuję część starych kaset magnetofonowych z tymi nagraniami. Pomogła mi wtedy praca jako reporter Nowin Raciborskich.
Kto pomagał w zbieraniu materiałów?
W samym zbieraniu materiałów nikt mi nie pomagał, natomiast ogromną pracę zrobili dla mnie moi zaprzyjaźnieni tłumacze języka niemieckiego. Byli to Patrycja Tkocz-Stefanowska i Henryk Swoboda. Z nieba spadł mi również ilustrator Zbyszek Garbowski, który zaproponował wykonanie obrazków ilustrujących moje podania. A wizerunki utopca wykonał też dla mnie wybitny artysta z Opola, doktor Wit Piechurski. W tym miejscu warto też wspomnieć o moich wielkich recenzentach, nieżyjących już, Norbercie Mice czy Herbercie Dengelu. No Herbert Dengel to takie moje guru polonistyczne i właśnie chyba dzięki niemu właśnie skończyłam tą polonistykę. Więc to są osoby, które no, miały, odegrały ogromną rolę właśnie przy powstaniu tej książki i przy recenzowaniu jej.
Ile czasu trwało zbieranie materiałów?
Zbieranie materiałów, szczerze mówiąc, nie pamiętam, ile zabrało mi czasu. Naprawdę, serio. Może rok, może dwa. Najtrudniej było mi posegregować zebrany materiał, bo miałam ponad pięćset opowieści w różnych wariantach i tu był problem, by to wszystko przesiać i no jednocześnie też nie przynudzać w książce.
Co pani szczególnie utkwiło w pamięci, gdy zbierała pani opowieści?
Na pewno perełką w moim zbiorze są opowieści mojej babci Agnieszki Wawoczny. To właśnie jej nagrania zachowałam i cieszę się, że zdążyłam jej wysłuchać, gdyż babcia niedługo potem umarła. Dlatego zawsze powtarzam moim uczniom, by wysłuchiwali opowieści z dawnych lat, z czasów szkolnych, swoich pradziadków czy dziadków, bo czasem no, może być później już za późno.
Dlaczego w książce jest podział legend na dzielnice oraz gminy?
Hmm, dlaczego powstał podział na gminy i dzielnice? No chyba dlatego, że wydawał się najbardziej rozsądny. Każdy badacz musi mieć zawsze uporządkowany materiał. Dlatego wyszłam naprzeciw mieszkańcom gmin, no by łatwo było po prostu im znaleźć podania dotyczące swojej miejscowości. Problem pojawił się, gdy nastąpiły zmiany w podziałach administracyjnych i jakiś region zmienił swój powiat, na przykład z Raciborskiego na Wodzisławski. Stąd w tytule dodałam takie bezpieczne słowo, że to są legendy podania z powiatu raciborskiego i okolic.
Jak Pani zachęciłaby do zapoznania się z legendami, czy w formie tekstowej, czy też podczas naszych podcastów?
No cóż mogę jeszcze rzec? No przede wszystkim zachęcam do przeczytania tej książki, chociaż tak szczerze mówiąc dzisiaj, siedemnaście lat później, napisałabym ją inaczej, trochę innym językiem, inaczej przedstawiłabym fabułę, może przesiałabym jeszcze bardziej te, te historyjki. No jest to książka dla każdego. Dzieci mogą się z niej dowiedzieć o tym, jak powstał Racibórz, jak powstał nasz herb, jakie są postacie historyczne są związane z Raciborzem, czy istnieje tajemnicze przejście pod Odrą, albo na przykład gdzie w okolicy są zaginione miasta, czy przeklęte miejsca, czy ukryte skarby. Te podania na pewno pobudzą fantazję młodego Indiany Jonesa. Na pewno się też przydadzą w szkole, do edukacji regionalnej, czy do konkursów różnych wiedzy o Raciborzu. Moim uczniom na pewno najbardziej podobają się podania wierzeniowe, czyli cała plejada naszych rodzimych, naszych rodzimych demonów z demonologii ludowej, czyli opowieści o strzygach, zmorach, utopcach, duchach, czarownicach, myłkach, południcach i tak dalej, i tak dalej. Podczas moich wielu spotkań autorskich z róż-, w różnych miastach największe zainteresowanie budzi zawsze czas i przestrzeń występowania demonów czy duchów oraz ta, taka moja próba ich zdemaskowania. No, książka jest też ciekawym zbiorem opowieści również dla starszych czytelników. No, oni mają na pewno większą wiedzę ode mnie na te tematy, gdyż sami są przekaźnikami tych opowieści z ust do ust, z pokolenia na pokolenie i po prostu sobie wspominają te historie.
Czy coś jeszcze Pani chciałaby dodać na koniec naszej rozmowy?
Na sam koniec mogę powiedzieć, jak ważne są słowa Charlesa Nodiera, które zawarłam w swoim wstępie książki. Warto je sobie wziąć do serca. Są to słowa: śpieszmy się, słuchajmy opowieści ludu, zanim on je zapomni, zanim będzie się rumienił z ich powodu.
Dlatego słuchajmy, spisujmy, nagrywajmy, bo to są bardzo wartościowe rzeczy. To jest taka nasza historia, nasze dzieje. Dzięki za wysłuchanie, zachęcam do przeczytania książki i pozdrawiam. Ewa Wawoczny.
Bardzo dziękuję Pani Ewo za odpowiedzi. Zapraszamy na kolejne odsłony naszego podcastu. Dziękuję i do usłyszenia już wkrótce.